Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnym filmie dotyczącym odmiany czasownika. Ostatnio mówiłam Ci o czasowniku regularnym, a dziś powiem o czasowniku nieregularnym. Zostań ze mną. Mówiłam o tym, że czasownik regularny ma swój schemat. Każda osoba otrzymuje końcówkę. Pierwsza E, druga ST, trzecia T lub ET, liczba mnoga. Pierwsza EN, druga T i trzecia EN. Dzisiaj opowiem Ci o odmianie czasownika nieregularnego i trzech grupach, po których możesz poznać te czasowniki. Zapraszam Cię do prezentacji. Prezens to czas teraźniejszy i pierwsza grupa dotyczy czasowników i zmiany rdzennej samogłoski, zmiany samogłoski rdzennej A na A z kropeczkami, czyli A z kropeczkami to jest umlaut. Mamy singular, czyli liczbę pojedynczą i plural, liczbę mnogą. Pokażę to na przykładzie czasownika fahren, czyli jechać. O czym musisz pamiętać? Pierwsza osoba to oczywiście ich, fahre, tutaj się nic nie dzieje, tylko mamy końcówkę E. Druga osoba i trzecia osoba liczby pojedynczej. Na te osoby musisz zwracać zawsze uwagę, bo tylko tutaj będzie zmiana tej samogłoski rdzennej. Du fährst i RCS fährt, czyli A to A zmieniło się na A umlaut. A umlaut wymawiamy E, długie E. Du fährst, ty jedziesz i RCS fährt, czyli on, ona, ono jedzie. W liczbie mnogiej się nic nie dzieje, czyli pierwsza osoba wir ma formę fahren, czyli dodajemy końcówkę en, druga osoba fahrt, czyli dodajemy końcówkę t i trzecia osoba liczby mnogiej sie albo sie napisane wielką literą, forma fahren, czyli z końcówką en. Przykład takiego zdania: Wohin fährst du morgen? Dokąd jutro jedziesz? Wahrscheinlich fahre ich nach Wrocław. Prawdopodobnie pojadę do Wrocławia. No i to jest tyle, jeśli chodzi o pierwszą grupę i ta grupa chyba jest najbardziej charakterystyczna i najczęściej spotykana. Podam kilka przykładów czasowników, które należą do tej grupy. Podam też pytania lub zdania, przykłady zdań i proszę Cię o odpowiedź w komentarzu na te pytania. Czyli fahren, wohin fährst du am Wochenende? Dokąd jedziesz w weekend? Wohin fährst du am Wochenende? Wszystkie pytania będą napisane pod tym filmem.
Drugim czasownikiem schlafen jest czasownik schlafen. Schlafen znaczy spać. I też przy du będzie du schläfst, przy er, sie, es będzie er, sie, es schläft. Przykład pytania, zdania. Wie lange schläfst du gewöhnlich? Jak długo śpisz zwykle? I trzeci czasownik to laufen. Laufen oznacza biegać, tylko tutaj troszeczkę będzie inna wymowa. Powiemy du läufst, czyli a umlaut i u razem napisane wymówimy jako oj. Du läufst i er, sie, es läuft. On, ona, ono biegnie. Wer läuft am schnellsten? Thomas oder Paul? Kto biega najszybciej? Thomas czy Paul? Oder läufst du schneller als Paul? Czy ty biegniesz szybciej niż Paul? Czyli to była pierwsza grupa, zmiana A na A umlaut. Druga grupa czasowników to zmiana E na I, czyli zmiana samogłoski rdzennej E na I. W liczbie pojedynczej, czyli w singular, na przykładzie czasownika geben, w ogóle geben to dawać. Pokażę tutaj tą zmianę. Ich gebe, tu się nic nie dzieje. Du gibst, czyli E zmienia się na I. I pamiętaj, że jeżeli występuje samo I pomiędzy spółgłoskami, to wymawiamy je jako I, takie krótkie I. Du gibst. I er, sie, es gibt, on, ona, ono daje. W liczbie mnogiej znowu nic się nie dzieje, oprócz tego, że mamy schemat końcówek, czyli żeby powiedzieć my dajemy, mówimy wir geben, ale wy dajecie ihr gebt. I sie, sie geben, oni, one dają, lub forma grzecznościowa, sie napisane wielką literą, pan, pani, państwo dają, też będzie sie geben. Przykład zdania: Gibst du mir bitte das Buch? Dasz mi proszę książkę? Natürlich gebe ich es dir. Oczywiście, naturalnie dam ci ją. I tutaj też jest, po polsku powiem dam ci ją, a po niemiecku powiem natürlich gebe ich es dir, ponieważ mamy dwa zaimki osobowe, więc w kolejności będzie najpierw akuzatyw, później datyw. Taka jest kolejność, o tym kiedyś indziej opowiem. Do tej grupy należy kilka czasowników, może kilkanaście tych czasowników, jest to taka spora grupa. Te, które powinieneś znać, to czasownik helfen, pomagać. Teraz ta pomoc jest potrzebna i pomagamy wszyscy, kto może, w jakim stopniu może. Sytuacja w Ukrainie jest ciężka, dlatego też pomagajmy, helfen wir. Wem hilfst du am meisten? Komu najwięcej pomagasz? Wem hilfst du am meisten?
Do tej grupy też należy czasownik treffen, spotykać kogoś albo coś, lub jako czasownik zwrotny sich treffen, czyli spotykać się. Przykład zdania: Mit wem triffst du dich morgen? Z kim się spotykasz jutro? Lub triffst du morgen Peter? Spotkasz jutro Piotrka? Innym czasownikiem jest czasownik sprechen. Sprechen, no już teraz mam nadzieję, że nie zrobisz błędu. Sprechen oznacza mówić i teraz bezbłędnie zapytasz kogoś, sprichst du Deutsch? Czyli nie sprichst du. Sprichst du Deutsch? Mówisz po niemiecku? Oder wie sprichst du Deutsch? Albo jak mówisz po niemiecku? I czasownik nehmen. Przy nehmen musimy uważać, ponieważ nehmen piszemy jako przez E i H samo, jedno M, natomiast w drugiej osobie liczby pojedynczej będzie tam zmiana du nimmst. Du nimmst przez I i podwójne MH nam ucieka. Dlatego też du nimmst, ty bierzesz i er sie es nimmt, on, ona, ono bierze. Przykład zdania: Nimmst du an einem Projekt teil? Bierzesz udział w projekcie? Mam nadzieję, że to było dla Ciebie zrozumiałe. Przechodzimy do trzeciej grupy. Trzecia grupa w odmianie czasowników nieregularnych, gdzie następuje zmiana samogłoski rdzennej e na ie, wygląda następująco. Tutaj podałam przykład czasownika sehen. Sehen znaczy widzieć i myślę, że jest czasownikiem bardzo charakterystycznym i bardzo często używanym. Ich sehe, ja widzę, ja patrzę, nic się tutaj nie dzieje, ale przy du, du siehst, czyli to e zmieniło się na ie, samo h zostaje i st wiadomo, dla du st jest, musi być taka końcówka. R, sie, es sieht, czyli on, ona, ono widzi. I tutaj też pamiętaj o odmianie i o wymowie. I e mamy, wcześniej mówiłam samo i, krótkie i, wymówione jako i. Natomiast tutaj jest długie i, du siehst, takie konkretne długie i. Du siehst i er jest sieht. W liczbie mnogiej nic się nie dzieje, czyli mamy tylko końcówki wir sehen, en, ihr seht, t i sie, sie sehen, końcówka en. Przykład zdania. Siehst du das Haus da? Widzisz tam ten dom? Widzisz dom?
Nein, ich sehe da kein Haus. Nie, nie widzę tam domu. Jeszcze jeśli chodzi o czasownik sehen, mogę tutaj wspomnieć o czasowniku fernsehen, gdzie tematem głównym, głównym czasownikiem jest sehen, ale pojawia nam się fern i jest to przykład czasownika rozdzielnie złożonego, o którym opowiem innym razem. Tutaj tylko wspomnę, że gdybyśmy odmieniali ten czasownik Fernsehen, powiedzielibyśmy ich sehe fern. Ja oglądam telewizję, czyli to fern wylądowałoby nam na końcu zdania. Ich sehe oft fern oder ich sehe nicht oft fern. Jakie czasowniki możemy tutaj jeszcze, mogę wspomnieć o jakichś czasownikach. Jest to czasownik lesen. <clears throat> Lesen też znasz. Lesen to czytać, a jak nie znasz, to poznasz. W drugiej osobie będzie forma du liest i er sie es liest. I uwaga, ponieważ czasownik lesen kończy się, temat tego czasownika kończy się na s, więc przy du, przy drugiej osobie liczby pojedynczej nie będziemy dublować tego s. Dodamy tylko t, czyli du liest i er sie es liest. Te formy będą takie same. Będą się różniły tylko zaimkiem osobowym. Jeśli chcemy powiedzieć, że to ty czytasz, to będzie du liest, a jeśli on czyta, to er liest. Na te czasowniki zwracam uwagę i mam nadzieję, że już teraz będzie dla Ciebie łatwiej odmieniać te czasowniki i zwracać na nie uwagę. Jeśli już jesteś na tym etapie, że możesz podejść do czasu przeszłego perfekt i czasu przeszłego preteritum, przynajmniej w tej formie tylko takiej początkującej, tak żeby móc używać prostych zdań w czasie teraźniejszym i w czasach przeszłych, to zapraszam Cię w dalszym ciągu na mojej stronie www.niemieckipomistrzowsku.pl. Jest mini kurs o czasach przeszłych, który nazywa się Challenge 25 czasowników w czasach przeszłych, gdzie otrzymujesz ode mnie 10 lekcji, w których uczysz się przez 10 dni tych podstawowych czasowników. Krok po kroku prowadzę Cię za rączkę i uczę się razem z Tobą tych czasowników. Także jeśli będziesz potrzebowała tych czasowników, żeby od razu zacząć mówić prosto, bo prosto, ale przynajmniej konkretnie i bez obaw, to zapraszam Cię na ten kurs. Dostajesz tam słowniczek, krótki zeszyt ćwiczeń, quizy, realizujesz wszystkie lekcje i na koniec możesz sobie pobrać plik MP3, który prowadzi Cię Jeszcze raz, jeszcze raz możesz powtórzyć, możesz pójść ze mną na spacer, posłuchać, odświeżyć sobie te wiadomości. Także tam także zwracam uwagę na czasowniki nieregularne, ponieważ one są, uważam, bardzo ważne, żeby je znać, żeby wiedzieć, że są potrzebne i w tabelce czasowników mocnych również się znajdują. Resztę materiałów znajdziesz na moich portalach społecznościowych, na Facebooku Agnieszka Jasek-Łata, Niemiecki po mistrzowsku. Publikuję dla Ciebie różne materiały dotyczące nauki, darmowe materiały dotyczące nauki języka niemieckiego. Także na Instagramie Agnieszka podkreślnik Jasek podkreślnik Lata. Możesz korzystać z darmowych materiałów i kroczek po kroczku uczyć się. Zachęcam Cię i proszę jednocześnie o to, ażebyś poświęcił 3 minutki czasu na wypełnienie ankiety, która będzie tutaj pod filmem. Zależy mi na tym, ażeby publikować rzeczy, które wykorzystasz do nauki, dlatego muszę wiedzieć, czego potrzebujesz, dlatego też zadaję tam kilka pytań dotyczących Twojej nauki, czego chcesz, czego Ci brakuje, a także przygotowuję kolejny kurs i też chciałabym wiedzieć, na co liczysz, co jest dla Ciebie wartościowe. To wszystko z mojej strony dziś. Cieszę się bardzo, że byłeś, byłaś i słuchałaś. Mam nadzieję, że ta lekcja była dla Ciebie wartościowa. Jeśli nie wiesz, jak to się dzieje z czasownikami regularnymi, to zapraszam do filmu o odmianie czasowników regularnych w języku niemieckim. A jeśli chcesz poznać już czas przeszły perfekt dla początkujących, czas przeszły preteritum dla początkujących, to zapraszam na moją stronę www.niemieckipomistrzowsku.pl i tam jest kurs Challenge 25 czasowników w 10 dni w czasach przeszłych. Subskrybuj mój kanał i proszę o udostępnienie tej lekcji. Może jeszcze komuś się przyda. To wszystko na dziś. Mach's gut und tschüss.